Czasem brakuje mi takich bajek dla dorosłych. Nie za górami, za lasami, tylko takich w pewnym mieście, w pewnej dzielnicy żyła królewna. Ona była niedoskonała i on też. Taka bajka, ale prawdziwa. Chciałbym być rycerzem w takiej bajce. Cześć, już jestem.
Cześć, znowu nie mogłam cię rano obudzić.
<laughs> Jak zwykle, nie?
No mógłbyś mnie czasem czymś zaskoczyć.
Trudno się jeszcze zaskoczyć czymś po miesiącu znajomości, co?
Tak? To jesteś taki pewien na przykład, co robiłam dzisiaj rano?
Wstałaś, wysłałaś mi SMS-a, umyłaś się, poszłaś po mleko, zrobiłaś sobie kawę, płatki, nie umyłaś jeszcze zębów, żeby kawa miała smak i narysowałaś mi rybę, która ci się wczoraj przyśniła. I co, mylę się?
Tak, ale tylko trochę.
Zawsze mówisz, że się trochę mylę. Więc napisz mi, w czym dokładnie.
Trochę we wszystkim.
Fajne to twoje zdjęcie. A właśnie, jak tobie minął dzień?
Beznadziejny. Miałam ochotę stanąć nad Wisłą, wyrzucić telefon do wody i udawać, że zapadłam się pod ziemię. I wykasować wszystkich z gadu i zobaczyć, czy ktokolwiek będzie mnie szukał.
Szukałby. Każdy w swoim czasie i w swojej kolejności. Ale zobacz, do końca dnia jeszcze 5 godzin, może coś się wydarzy. To jest gdzieś koło nas tutaj.
Może.
Tu.
Dobra, idę się myć, bo mnie bolą już oczy od monitora.
Czekaj, bo mój kolega pracuje w telewizji i tam kamerzyści mają taką metodę, jak ich oczy bolą. Musisz przyłożyć obie dłonie do oczu, ale tak, żeby nie dostawało się żadne światło. Tak przycisnąć. I teraz otworzyć oczy i policzyć do 15.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Co ty robisz, kurwa?
Kurwa, co ty robisz?
Idź oglądać tragedię ludzką.
I co, bolą mniej?
Tak, ale i tak pójdę się umyć.
Rozumiem, żegnam panią, idę focha strzelić.
Dobra, to ja idę.
To do potem.
Do potem. Co robisz? Gadał ze mną i co? Nie wiem, zasnął, zasłabł?
Nie, moja mama dzwoniła i wiesz, gadała i gadała. A co ty robisz?
Cały czas piorę i cały czas się nudzę.
A co pierzesz?
Spodnie, koszulki, skarpetki.
Jaki kolor?
Co jaki kolor?
No jaki kolor mają na przykład twoje skarpetki?
Nie wiem, różny, co to za pytania. Coś widzę, że zajęty jesteś.
Nie, czemu? Chciałem po prostu wiedzieć, jakie masz na przykład skarpetki, w jakim kolorze, wiesz.
No właśnie nie wiem. Dobra, to rób co robiłeś, nie przeszkadzam. To gdybyś się stęsknił, to daj znać. Ja będę tu siedzieć i prać.
Stęskniłem się.
<laughs> Teraz to się nie liczy.
Jak to się nie liczy? Halo, jesteś tam? Czy poszłaś gdzieś? O kur... Ej, stary, wchodzę, okej? Wchodzę, widzisz rękę? Stary, powiedz mi, po co ci ten dźwięk? Wyłącz go kurwa na zawsze, okej? Ej, a pamiętasz, jak miałaś mi powiedzieć, które okno jest twoje?
No na parterze, taki bez firanek. Czyste, puste okno po lewej stronie, jak się patrzy na pętlę autobusową. Teraz ty.
Nie widzę takiego. Ja mieszkam tak trochę po lewej w tym wieżowcu na czwartym piętrze.
Aha, chyba widzę. To takie z żaluzjami.
Nie, to nie to okno.
A nie, to nie żaluzje, to są takie jakby rolety. O, a teraz ktoś się opuszcza w dół.
Nie, w moim oknie też nic nie ma, jest tak jak twoje.
Żartowałam, nie widzę, które. Mogę o coś spytać? Tak mi wczoraj przyszło do głowy, jak oglądałam twoje zdjęcie. Bo zakładając, że kompletnie nie wiem, kim jesteś, więc nie dostanie się to do prasy, to powiedz mi, co ty właściwie robisz na tym forum? Czemu poznajesz dziewczynę przez internet?
Takie chyba czasy. Kiedyś ludzie poznawali się w autobusie, a teraz poznają się przez internet. Wiesz, a może każdy ma jakąś wadę, którą stara się ukryć.
Może i tak, ale chyba lepiej poznaje się ludzi w realnym świecie, nie? Choć w sumie tam często trzeba udawać. Wiesz, że jest śmiesznie, wesoło. A tu mówisz, że padła ci komórka albo że mama chce usiąść do komputera i znikasz.
I co, znalazłaś jakiś temat do gazetki? Trochę denerwuje mnie to, że coraz więcej różnych myśli i coraz trudniej tak o wszystkim napisać. Masz to samo?
Cześć, zaraz wsiądę do metra i pewnie stracę zasięg.
Cześć. Wiesz, pomyślałam sobie, że lepiej jest porozmawiać niż pisać. Dlatego... Halo. Halo.
Spotkamy się? Bo nie wiem, czy o tym myślałeś, jak napisałeś, że coraz więcej myśli i coraz trudniej o wszystkim napisać.
Przecież ty mnie w ogóle nie znasz.
Oj, wiem, że lubisz się tulić, że umiesz prać i gotować i że nie umiesz prasować i że nie marudzisz, jak pada deszcz i lubisz żółty ser, często się kąpiesz.
Nawet nie wiesz, kiedy mam urodziny.
No i co z tego?
A co zrobimy, jak będzie krępująca cisza?
Zrobimy tak. Będziemy udawali, że znamy się już powiedzmy 15 lat, okej?
Ale to gdzie mielibyśmy się spotkać?
No nie wiem, może w kafe Niedźwiadek?
A może być gdzieś indziej?
A co byś chciał robić? Bo wiesz, seks odpada, nie? A lubisz filmy?
No, ale tylko zagraniczne.
No to zapraszam cię do siebie na film jutro wieczorem, okej?
Jak to u ciebie? Przecież jestem obcy. Tak mam tak normalnie do ciebie przyjść?
No a czego mam się bać? Przecież <laughs> znamy się 15 lat. Poza tym mój chłopak będzie najwyżej mnie obroni. Żartuję.
Jakby cię dziewczyna gdzieś zapraszała, a nie znałbyś jej dobrze, poszedłbyś?
Stary. Jakby mnie dziewczyna zapraszała, a znałbym ją tylko ze zdjęcia, na przykład, nie? Przez internet? Nie wiem, to poszedłbym chyba. Nie wiem. A co?
A nic, taki artykuł czytam.
O czym?
O kobietach.
No pokaż.
Ale już zamknąłem stronę.
No to w historii można zrobić.
Co?
No w historii można zobaczyć.
Ja chyba ci w czymś przeszkodziłem.
Okej, zrozumiałem aluzję, nie trzeba powtarzać. Lubisz niespodzianki?
99 groszy.
Kolejna specjalna oferta działu RTV to 50-calowy telewizor plazmowy.
Jaki masz model telefonu? Śpisz?
Nie, przecież nie było jeszcze dobranoc.
Jesteś?
Jestem.
Teraz twoje. To dobranoc, Lilu.
Dobranoc, Tomku. Do jutra.
Na co zwracasz uwagę u facetów? Wiesz, tak przy pierwszym spotkaniu.
Na dłonie. Uwielbiam męskie dłonie. I uwielbiam męskie uda, ale to już na innym etapie znajomości, jak już w każdym z nas odzywa się mały Larry Flynt. A ty na co zwracasz uwagę?
Na przykład ja nie wiem, czemu mam tak, ale jak z kimś rozmawiam, to pierwsze co widzę to zęby. Wiem, że to dziwne.
Już, już, ja to cukier wezmę i ja.
Jestem pod drzwiami, zaraz zadzwonię, okej?
Jesteś?
Jestem.
Jesteś? Na 3-4, okej?
Jestem!
3-4. Cześć.
Cześć.
Dla ciebie.
Dziękuję. Wejdź.
Faktycznie masz dużo książek. Myślałem, że masz biurko z komputerem i jak nocą kończysz ze mną gadać, to odwracasz się na krześle, spadasz na łóżko i zasypiasz. Tu widzę, że zostawiłaś sobie miejsce na panoramę racławicką.
Jesteś głodny? Tomek, jesteś głodny?
Jasne. Często tak siedzisz?
No. Jakby świat się zatrzymał.
Masz już zaplanowany film?
A masz jakąś ciekawą propozycję?
Boję się odpowiedzialności za fajność wieczoru.
Tulipany widziałeś?
Sorry, ale nie lubię polskich filmów.
Wiem co. Już dawno chciałam obejrzeć Garden State, ale tutaj chyba nie ma. Zobaczę, czy tu gdzieś nie leży.
O, masz Makera. Chciałem sobie kiedyś kupić. I Frank z Bazarku. Jest taka piosenka. Da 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 dam. Da da dam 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 da da dam.
Nie kojarzę.
Da da da. Nie ma na tej płycie chyba.
Kurczę, to musi być gdzieś na półce. Mógłbyś zerknąć? Tomek.
Sorry. Zatańczysz? Jedenastka.
Ale to nie ta płyta. Albo nie, puszczę ci coś. Zobaczymy, czy ci się spodoba.
I co? Ma w sobie coś Sinatra, nie?
Chciałbyś mnie teraz pocałować?
Co?
Wyniosłeś dzisiaj śmieci? Pytałam, czy oglądamy film.
Jasne.
Komu byś jeszcze przynieść wino z kuchni?
May begin.
Shit, yo. What's up, man?
Chcesz jeszcze wina?
Dzięki, mam jeszcze.
A teraz chcesz?
With the scar. Yes.
Frank Sinatra. Teraz już wiem, dlaczego jesteś na tym forum.
Sorry. So, welcome back home.
Każdy ma jakąś ukrytą wadę, co?
Thanks. Arjman, what are you doing here?
To pa.